Hejka, hejka słodziaki, ja jestem Patrycja. Będę dzisiaj grała z Maćkiem. Maciek jest moim stałym klientem na Epalu. Epal to jest strona, na której możecie zakupić osobę do grania, na przykład mnie albo kogoś innego lub też osobę płci męskiej. Poznajmy więc Maćka.
Siemanko, witam wszystkich.
Będziemy dzisiaj grać z nienawidzonym duo na bocie. Naszym celem jest wybranie najgorszej postaci na supporta, tak? Więc na przykład Mel. <laughs> Maciek, powiedz, ile już się znamy?
Szczerze, <laughs> nie pamiętam.
Okej, i gdzie się poznaliśmy?
Epal, GG, to taka śmieszna platforma, ale można tam znaleźć parę fajnych osób, z którymi można pograć, się nudzisz.
Dokładnie. Na przykład mnie.
Słuchaj, ja biorę Lux, ty bierzesz Morganę.
Dobra, ja biorę Morganę, ty bierzesz Lux.
Ostatnio też tak graliśmy.
Okej, a poznałeś jeszcze jakieś osoby na Epalu?
Tak, było ich kilka.
Masz z nimi dalej kontakt?
Nie.
Czyli tylko ze mną masz kontakt.
W tym momencie tak.
W końcu, dobra. <laughs>
Dobra, najwyżej po prostu zrobimy tak, że będziemy patrzeć na bany. Po prostu wybierzemy na spontanie.
Dobra, no ja wcześniej w ogóle nie zauważyłam tego, że to jest pan na Morganę.
No. <laughs>
Serfero, jak to oglądasz, pozdrawiam cię. <laughs> Jak Serata sobie banuję, bo nie lubię na nią grać. Dobra, mam Morganę. Widzowie, ocencie, czy ta skórka jest ładniejsza, czy ta.
Daj please. Daj please, bro. <laughs> No tak.
Ja osobiście wolę tą skórkę, więc nią będę grała.
Dziękuję.
To my gramy na kogo?
Czekaj, to jest Thresha z Jhinem chyba?
To Aszka gdzie idzie?
Nie no, raczej innej opcji nie ma na mida.
A Teemo w dżungli?
Chociaż, no, bo tak. Teemo zbanował Nocturna, chociaż banami się średnio można to sugerować, ale chyba Mordekaiser top, Teemo dżungla, Ashka mid i Thresh z Jhinem na bocie. Dobra, dawaj, chodź, baza ci nie ucieknie.
Dobra, idę, idę.
Jakby się wymknie jakieś przekleństwo, to przepraszam, ale ja jestem kulturalnym człowiekiem do czasu, aż mnie coś nie zdenerwuje.
Jasne. Jak widać, gramy ciekawym duo, bo gramy Lux i Morgana na bocie.
Jaki jest plan na grę? Nie wiem, oni mogą siedzieć w krzaku generalnie, więc ja nie wiem, czy nawet chcemy podchodzić za bardzo.
Dobra, to ostrożnie.
O, jednak nie są w krzaku, dobra.
A jeśli ty, drogi widzu, chciałbyś zobaczyć jakieś ciekawe duo na bocie, to pisz komentarze.
O, gitara się ma.
A może zobaczysz to duo. O kurczę, blisko.
Dobrze, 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 straszymy, straszymy. Trzeba uważać, żeby się za szybko z many nie próżnić.
No tak.
No. O, jak leci.
O, dawaj, dawaj, dawaj go!
A spokojnie, żyje.
Brawo!
Agresywny ten Jinek.
No, flashnął po mnie. A ty, drogi widzu, jeśli będziesz taki zachłanny i będziesz flashował po killa, to tak samo jak Jhin umrzesz pod wieżą.
Nopki. Uważaj. O, nice. Ale dodge. Damn.
O, o. Super.
No i zajebiście.
Dobra, nieźle, naprawdę ładnie nam idzie.
O Jezus Maria, nie, niedobrze idzie. Nie wziąłem kanona. <laughs> Tragedia.
<laughs> Dobra, zdarza się, nie przejmuj się.
Możesz bardziej agresywnie grać, bo on jest teraz sam, nie?
Okej. O kurczę. Niedobrze. Myślałam, że jakoś go tutaj dobijemy, ale nie udało się. O, udało się! Dobra, ładnie! Dobra, czemu action tutaj idzie?
Action?
No nie action, action?
<laughs>
<laughs>
Tak, jest taki sklep Action.
Ale jak go nazwać? Action? Nie wiem.
<laughs> No action po prostu.
<laughs>
Normalnie action i deals jeszcze jest taki fajny.
Fajne sklepy. Już dawno nie byłam w Actionie.
I tyle jest śmieszny ten botlane, że... Oj, Timo tu idzie.
Timo schodzi do nas. Masz tego? Kanona?
Mhm, tak.
Dobrze.
Wiesz, od razu była reakcja, gdybym go nie wziął.
<laughs>
<laughs> Czekaj, ja podkradnę tego smoka. No, prawie. Ała.
Dobra, czy widzieliśmy dżunglera przeciwnego? On był teraz na smoku.
No, robił smoka jakby, ale...
Trash.
Oj. No nie zrobisz nic, nie zrobisz nic.
Kieloki.
Żeby nie umrzeć. Ja za 5 sekund mam ultę, czekaj, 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 to trzeba poddymić.
Dawaj go. Miałeś trasha.
Dobra.
Kurczę.
Wiem, że miałem Thresha, wolałem Jhina zrobić, ale no niestety wyszło jak zwykle. Co? Na życie tego Thresha pewnie też bym nie trafił.
<laughs> Ale on tutaj stał.
Wiem, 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 wiem.
Centralnie, przed tobą. Dobra, nic nie szkodzi. Będzie następna okazja. Nie przejmuj się. Mamy Nasusa tutaj, więc będziemy mogli bić się trochę bliżej wieży i może nam pomoże. Ale oni się chyba cofnęli, więc...
To... O Jezu, czemu ja wziąłem?
O, super. Teraz to ja nie trafiam.
Dawaj, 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 Jhina.
Dobra.
Dobra, uciekaj.
Coś jednak zabiłam.
No nie, on mnie fleszuje. Dorzuć coś. O, szkoda.
Kurczę.
<laughs>
No serio. Jezu. Ach.
O matko jedyna. To bije się?
Czy dobiję go?
Nie? Nie.
Czy?
<laughs> Jest taki jungle diff, tak typowa gadka, ale no co ja poradzę.
Tak mało brakowało. Uważaj.
O, nie żyje przynajmniej Teemo.
O, super.
Nice.
O, trafiłam go.
Very nice. Bardzo ładnie.
Kurczę.
Musiałem się zostawić, przepraszam, ale no. Lepiej, żebyśmy nie zginęli oboje.
Nie no. Ja to nie mam wyczucia, żeby kliknąć tego flesza. Nawet bariery sobie nie klikłam. Ta bariera by mnie ochroniła przed tą erką lub aż, co nie?
Mhm. To no nie zostałabyś stuna, no.
No. No.
Wow, to zabolało.
Ej, co ona tak zadała z tej erki?
Tak. Wiesz co, bo ona jak pod AP gra tą maszką.
Ej, dużo naprawdę zadała. O, w tym samym kierunku rzuciliśmy to. Masz jakieś hobby?
Nie chcę mówić, że granie to jest moje hobby, bo granie robię, gram sobie dla relaksu, a różne gierki.
<laughs> Czy granie w ligę jest relaksujące? <laughs>
Nie, ale gram sobie w dużo różnych gier, jak mam konsolę, więc tam sobie grywam gierki, które zawsze chciałem sobie ograć i to jest dla mnie relaksujące. Akurat granie w ligę to ze znajomymi, żeby spędzić czas i tak dalej.
Jaką polecasz grę relaksującą?
A, no w sensie nie są to stricte relaksujące gierki, ale takie fabularne RPG, które przeszedłem, to God of War, Cyberpunk, Wiedźmin, Assassin's Creed, to wszystko są klasyki, które każdy dobrze zna i po prostu dla mnie są odprężające osobiście. Sobie podróżujesz po świecie, to jest to bardzo uspokajające.
Ej, dobra, jego erki unikłam, Jezu!
Nie.
Ała.
Okej, umarłeś.
<laughs> A my się bijemy 3v5! Tego Jona nie było, tego Axona nie było.
O!
Jak mogłem wygrać teamfight?
Nie!
<laughs> Ojeju.
Nie, dobra.
To zabolało.
To zabolało, ale wpadłam w grzybka.
No to tak zwany bąk.
W sumie nie wiem, co to było, to nie był grzybek, ale grzybka. <laughs> O.
Patrzmy na akcję. Ale kroją.
Wow.
Chłopaki.
O, Action go przywrócił.
Wrażenie, mam wrażenie ten Action.
Nie, kogo przywrócił?
No.
Ciebie. Mnie.
Jezus jest. No mnie przewrócił. I siebie też chyba.
Mnie też przywrócił, nieważne, ale ja patrzyłam i zauważyłam.
No. Możemy smoka robić.
<laughs> Możemy, albo możemy tutaj kitrać i polować na nich.
No właśnie.
A.
No, to kitranie za Aszką to jest dobry pomysł.
<laughs>
Chciałem, żeby ten Nasus tego Drake'a rozpoczął, bo ja tu mógłbym się na kogoś przyczaić po prostu i go wybombić. Jezu Chryste, weź mnie zostaw. O, mamy to, mamy to, mamy to. O, wskrzesił mnie Action znowu. Nie, zajebiste to postać ogółem. <laughs>
O, czy go zabiję? Dobra, zabił. Ale czy ja umrę? Nie, dobra, żyję.
Nie.
Okej, czy kupienie klepsydra Zoni jest dobre? W sumie na R-kę dobre.
To jest twój podstawowy item na Morganie.
Okej.
Nie wiem.
<laughs> Dobra, czy to będzie walka na midzie?
Się boimy się. No raczej tak.
O, Jone, dawaj, dawaj, lecisz, lecisz, lecisz. O, i umarł. <laughs> No ten Jhin jest mocny.
Mm.
11-6, kurczę.
Brakuje mi jeszcze golda do Rabadona i będzie wtedy cudownie.
A jak to jest, że cię wyprzedziłam w killach?
No, bo nie mogę zabić. Ja zadaję obrażenia, nie mogę dobić. To jest, wiesz. No niestety, ja mogę zadać całe HP przeciwnikowi, na przykład takiemu Jhinowi, ale ktoś go dobijał to ataczkiem i już nie mam fraga, nie?
Czyli ja. <laughs>
Na przykład. Chodź, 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 chodź.
Lecę, wchodzę, hop. O kurczę.
O matko, jedyna serio. No, to nie był dobry pomysł, tak jak sądziłem.
Kurczę. Ale prawie go zone-shotowałam. Znaczy razem go zone-shotowaliśmy. Tylko że umarł się. <laughs> O!
A tak, szkoda, no.
Kurczę. Prawie mu pomogłam, prawie. Dobra, dobra, żyję, żyję, żyję.
Żyję cały czas tym Actionem. Ale wejdź do środka, masz R-kę. Ja, na co czekasz?
Ale nie mam tego! Zoni nie mam.
<laughs> Musisz używać swojej R-ki.
Ja wiem, ale Zoni nie mam.
Ale to nie znaczy, że nie możesz R-ki użyć.
No i używam Erkę.
Grasz Morganą, to Zonie robisz na drugi item.
Masz. Użyłam Erki.
Zajebiście. No nie, no bo to szkoda trochę. Twoja R-ka jest potężna.
No ja wiem, no, ale ja nie mam Zoni, ja się boję. Serio, przeleciało obok niego. Widziałeś to? Ej. O, ty jesteś tutaj. Jesteś blisko tutaj. Hejka.
Zużywałem R-kę Aszki.
Dobra, czy my będziemy to kończyć? Nie. Dobra, trzeba za nim stać.
Ła.
Kurwa.
Boli ten dżin. No, nie uratujecie.
No i na złą stronę poszłam. Padnij, powstań.
Jest asystka.
Okej, czy idziemy na Barona? Patrz, chyba nas już tutaj zaczął.
Fajnie, że on go solo zrobi, tylko że będzie go robił 2 godziny. Tylko spróbuję go zone-shotować.
No, no, oni tu idą.
Oj, weź mnie zostaw.
Kogo chwycił? Ciebie chwycił?
Nie, tak.
Dobra.
No proszę. Naprawdę wolał wziąć mnie, a nie na przykład Nasusa?
Serio?
Dobra, uciekaj po prostu. Uciekaj, nie rzucę nic, uciekaj.
Dobra, przeżyłam i mam Barona, tak? Bo my go wzięliśmy.
Mhm. Masz go na sobie przecież.
No widzę, widzę. No co mówię?
<laughs> No to jakby... <laughs>
<laughs> Jak to jest grać z dziewczyną, co nie? Tragedia.
Nie, wiesz co, to nie chodzi o to, że jesteś dziewczyną. Chodzi o to, że nie wiesz, co się wokół ciebie dzieje. To jest zabawne w chuj akurat. Tyle, co się nagrałem z tobą, ile akcji zajebistych zobaczyłem na swoje oczy, których nie sklipowałem, że to... O matko jedyna.
Ja wiem, jestem super graczem.
Kurde, nie trafiłem. Teemo jest... Dobra. Odpalił soczewkę, jak już wszedł w grzyba.
<laughs> Okej. Plecy. O kurczę, chwycił cię!
No znowu mnie wziąły?
O nie.
Tak, wiem.
Czy żyjesz?
Weź zostaw, człowieku. Tak. Aha, gdzie moje E? U, chciałem powiedzieć.
Ej, żyj, żyj, nie. Nie umarłeś.
Nie wiedziałem, że to streama. Ale to jest niesamowita interakcja. Użyłem Kuna Mordekaisera, gdy jeszcze byłem w ulcie. Nagle się skończył jego ult i on już nie ma tego roota.
No.
Zajebiście to działa. Dobra.
Dobra, my kończymy grę. Albo i nie.
Teraz żyję.
Albo i tak, bo on sobie stoi.
O, agresywny pies gryzie.
No bij go! O, dobra.
Dało się.
Zwycięstwo. Dziękuję ci, widzę, za oglądanie. A jeśli chcesz zagrać ze mną, to zapraszam cię na Epala. Tam możesz wybrać opcję zagrania ze mną w różne gry, które mam dostępne. Zachęcam cię do subskrypcji, do lajkowania i cześć!